Najlepszy samolot według mnie prezentuje się przed wami. Diabelne skrzydła i pięk, piękne, piękne nadruki i piękne malowanie. Oto Junkers Ju osiemdziesiąt siedem Stukas B dwa. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w War Thunder. I witam Was, widzowie. To, to pierwszy odcinek z War Thunder, ale będzie ich więcej. Następny odcinek pojawi się w piątek. Dobra, dzisiaj będziemy grać yy, yy, może Sztukasem, może jakimś fajnym czołgiem. Ale dzisiaj zagramy Sztukasem i czołgiem. Obiecałem Wam w poprzednim odcinku z World of Tanks, że będziemy w tamtym odcinku z World of Tanks, że będziemy grać polskim czołgiem. Więc od następny odcinek w piątek to będzie z World of Tanks i wtedy zagramy polskim czołgiem. W każdym razie, dzisiaj będziemy sobie grać e, Sztukasem i, e, i Flankpanzer jeden, czyli działem przeciwlotniczym. Oczywiście w jednej bitwie będziemy mogli wykorzystać aż, aż, aż pięć samolotów i cztery czołgi. Więc zaczynamy bitwę od samolotów. A jeżeli chcecie mnie dodać w M War Thunder, to, to nazwa wam, nazwę wam podam w komentarzu, ale będziecie też mieli ją wyświetloną na górze. O, tutaj widzicie. O, tu jest moja nazwa. Dobra, i w razie co to, to mam y, taki samolot, y, taki B F sto dziewięć, y, U osiemdziesiąt siedem, którym dzisiaj zagramy, takiego, taki H S sto dwadzieścia trzy A jeden i U osiemdziesiąt siedem R dwa. Dobra, rozpoczynamy bitwę. I zobaczcie, jak to realistycznie wygląda. Czy przyznacie, że to jest lepsze od World of Warplanes? Napiszcie mi w komentarzu. A, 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 w ty, a w, dzisiaj wyjątkowo odblokuję komentarze, bo nie wiem, czemu mi się ciągle blokują.
Nie, to jeszcze nie ten czas. Wróg na dole! Ale jeszcze, ale jeszcze, nie, bo ja jeszcze, jeszcze ma, mogę trochę do nich dolecieć. Ta wersja ma trąby jerychońskie, bo wersje z War Thunder też mają trąby jerychońskie. Znaczy mają, bo z World of Warplanes to nie mają. W każdym razie, ciekawostka jest taka, że sztukasy pierwszy raz pomogły Hiszpanii w wojnie domowej. Pierwszy raz Niemcy mogły wytestować te czołgi, te samoloty. W dół! Wow, jak to trzęsie mocno. Zobaczcie, jak, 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 ile samolotów jest w górze. Ja jestem, ja jestem troszeczkę nisko, ale zaraz podlecę w górę. O, bomba mi się załadowała. Będę mógł za niedługo ją zrzucić. Ale na dole nie ma żadnych poniższych obiektów, więc będę musiał ym, zrobić... No, będę musiał po prostu atakować karabinem maszynowym. O takim. Dobra, atakujemy. Dobra. Zniszczy się dalej? Nie, nie zniszczy.
Szybko! Ajajaj, nie, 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 nie. Aj. No trudno. Dobra, tak jak obiecałem, zagramy czołgiem. Piękne samoloty. Nie, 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 nie. Hiu, dobra. Teraz wybieramy domyślny. A. A. No dobra. To zagramy innym krajem. Zagramy... Eee, chwila. No dobra, z U S A mam jakieś takie czołgi. Dobra, to zagramy z Związkiem Z S R R, z Związkiem Radzieckim zagramy. A mój dis a mojego Discorda podam wam w opisie. Dobra, rozpoczynamy bitwę.
Na stanowiska!
O! Ten czołg jest strasznie wolny i bardzo słaby. Nie polecam. Ten czołg jest bardzo słaby, nie polecam. Jest bardzo wolny.
Dobra, nie będę się obijał, muszę iść y, ten, znaczy jechać pomóc y, innym. Świetnie, zniszczyli mnie. Ech, no dobra. No dobra, to walczymy jeszcze drugim czołgiem, ale jak go zniszczą, to odcinek się już kończy. Ej, ale on jest szybki, słuchajcie, on jest, on, on jedzie czterdzieści, pięćdziesiąt kilometrów. Już mam na liczniku. To szybki jest. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt max potrafi on jeździć, więc tutaj ten... Cofam się! Au! No dobrze, szkoda widzowie, nie wykazałem się zbyt mocno. No ale cóż. Trudno. To słuchajcie widzowie. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale z dzwoneczkiem. Więc pa pa!